Cześć, Samsung Galaxy J pięć ciągle jest popularnym modelem wybieranym przez wiele osób, natomiast dość szybko na rynku pojawił się jego następca, dla odróżnienia nazwany J pięć dwa tysiące szesnaście. Dziś opowiem Wam w ciągu stu sekund, co zmieniło się w nowym modelu. Galaxy J pięć dwa tysiące szesnaście już na pierwszy rzut oka jest bardzo podobny do pozostałych modeli koreańskiego producenta, ale co warto o nim wiedzieć? Po pierwsze, w porównaniu z poprzednikiem zmienił się nieco design. W urządzeniu pojawił się metal w postaci ramki korpusu, ona zyskała dodatkowo przetłoczenie bardzo podobne do tego z Samsunga Galaxy S sześć. W cienkie szlify wpada światło i dzięki temu nowy J pięć wygląda nieco bardziej elegancko i wydaje się urządzeniem droższym niż w istocie jest. Mimo to smartfon ciągle jest rozbieralny, jest opcja samodzielnej wymiany baterii, inaczej niż w części jego konkurentów, na przykład Huawei P osiem Lite. Po drugie, nie zmieniła się charakterystyczna cecha poprzednika, czyli dioda doświetlająca na froncie. Dzięki temu można zrobić sobie selfie w ciemniejszych sceneriach bez obawy, że nic na nich nie będzie widać. Aparat z przodu ma pięciomegapikselową matrycę, ale ona jest bardzo dobrej jakości. Zresztą główna trzynastomegapikselowa również jest w porządku. Oba aparaty są bardzo podobne do tych dostępnych w starszej wersji modelu. Po trzecie, po poprzedniku J pięć dwa tysiące szesnaście odziedziczył znaczną część specyfikacji. Procesor jest dokładnie ten sam, to jest czterordzeniowy układ taktowany zegarem jeden przecinek dwie dziesiąte gigaherca. Ekran również ma podobne parametry, choć jest odrobinę większy, o dwie dziesiąte cala. Więcej jest za to pamięci RAM, dwa gigabajty i to dobrze, jest szansa na płynniejsze działanie i szybsze wczytywanie aplikacji. Również bateria została powiększona i o mniej więcej dwadzieścia procent, w związku z tym dwa dni pracy w cyklu mieszanym nie powinny być dla urządzenia problemem. Jak się okazuje, po takim błyskawicznym przeglądzie Galaxy J pięć dwa tysiące szesnaście nie zmienił się specjalnie w porównaniu do poprzednika i to może być zarzut, jednak można byłoby oczekiwać większych zmian, modyfikacji, jakichś ulepszeń. Natomiast Galaxy J pięć dwa tysiące szesnaście na pewno będzie popularnym modelem w średnim segmencie. Jeżeli urządzenie Was zainteresowało, zapraszam Was, żeby sprawdzić jego cenę w abonamentowej ofercie sieci Play na stronę play kropka p l. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.